W cieniu szarej, spokojnej codzienności skrywają się tajemnice zdolne wstrząsnąć całym krajem. W 1969 roku mała miejscowość Gałkówek w województwie łódzkim stała się synonimem horroru znanym jako wampirówek. Oto opowieść o mrocznej stronie ludzkiej natury, pełna przerażających faktów i pytań, na które nie ma jednoznacznej odpowiedzi. 17 lipca 1952 roku 67-letnia Józefa P. postanowiła skorzystać ze spokoju i uroku lasu. Kobieta zbierała jagody. W pewnym momencie zauważyła postać mężczyzny i tutaj sprawy przybrały makabryczny obrót. Tajemniczy przechodzień rzucił się na nią i zacisnął swoje dłonie na jej szyi. Szamotanina doprowadziła do licznych zadrapań i obrażeń na ciele kobiety. Józefa próbowała walczyć o swoje życie, z każdą sekundą tracąc możliwość swobodnego oddychania. Kilka minut później jej bezwładne ciało z porozrywaną sukienką i bielizną leżało na leśnej ścieżce. Sprawca zniknął w cieniu drzew. Ofiarę znalazły inne kobiety, które tego dnia również zbierały jagody. Ze względu na stan, w jakim pozostawione zostało ciało Józefy, jako motyw określono przestępstwo na tle seksualnym. Oficjalną przyczyną zgonu było uduszenie. Rozpoczęło się śledztwo. W tamtych czasach, czyli w latach 50., służby nie dysponowały dzisiejszymi technikami i możliwościami. Nie udało się ustalić sprawcy. W grudniu 1952 roku młoda kobieta Maria K. ze względu na chorobę swoich dzieci wybrała się po lekarstwa. Przechodziła przez trakt leśny, żeby dojść do przystanku tramwajowego. Podczas swojej drogi nie zauważyła, że podąża za nią tajemniczy mężczyzna. Gdy zaatakował ją z zaskoczenia, nie miała żadnych szans. Dzielnie próbowała się bronić. Walczyła o swoje życie. Sprawca udusił ją szalikiem i wykorzystał seksualnie. Kiedy jej krzyki ucichły, a mężczyzna zaspokoił swoją mroczną potrzebę, na ściółkę leśną opadło zmasakrowane i pozbawione życia ciało. W tym przypadku zaginięcie zostało zgłoszone na milicję przez rodziców Marii, zaniepokojonych tym, że kobieta nie wracała do domu. Jej ciało znaleziono w lesie między świerkami 3 dni po zdarzeniu. Kolejny raz śledztwo utknęło w martwym punkcie. Ofiarom znikały drobne kosztowności. Pod koniec marca 1953 roku Teresa P. wracała z pracy. Niestety, mroczny scenariusz się powtórzył. Została zaatakowana przez śledzącego ją uprzednio mężczyznę, który udusił ją jej szalikiem. Na ciele Teresy pozostały zadrapania, siniaki, ona również została wykorzystana seksualnie. Znowu nie udało się ustalić, kto stoi za tymi zbrodniami. Ponowił się motyw przestępstwa na tle seksualnym. Ofiarami były kobiety w różnym wieku, nie łączył ich też wygląd czy jakieś cechy szczególne. Niepokoje społeczne w Gałkówku i okolicach wzrosły. Pojawiła się presja na milicji, by znaleźć sprawcę, więc przesłuchiwano różnych mężczyzn.
W czerwcu tego samego roku w Łodzi Wanda O., tak jak poprzednia ofiara tajemniczego sprawcy, wracała z pracy przez dość opustoszałą okolicę. Nagle z mroku wyłoniła się postać mężczyzny. Po chwili zacisnął on swoje dłonie na szyi kobiety. Ofiara, która była w zaawansowanej ciąży, krzyczała. Sprawca odciągnął ją trochę dalej i bił w przerażającej pasji. Całe zdarzenie usłyszał strażnik pracujący w fabryce nieopodal. Strzelił w powietrze. Sprawca ataku ściągnął Wandzie obrączkę z palca i uciekł. Do kolejnego przerwanego ataku doszło nieopodal Gałkówka, na stacji kolejowej. Ludzie usłyszeli krzyki ofiary i widząc to, napastnik znowu uciekł z miejsca zdarzenia. Później jeszcze raz hałas spłoszył go z miejsca zbrodni. Zostawił kolejną, przerażoną, pobitą kablem kobietę za sobą i zniknął. Mniej szczęścia miała na początku 1955 roku kobieta Irena D. Szła w pobliżu torów kolejowych pod Gałkówkiem i spotkał ją ten sam scenariusz co inne śmiertelne ofiary. Jej zmasakrowane ciało znaleziono kilka godzin po zbrodni, co zasiało terror wśród lokalnej społeczności. Irena była uduszona szalikiem. Ją również sprawca wykorzystał seksualnie i brutalnie pobił. Kobiety mieszkające w rejonie Gałkówka, Borowej i Justynowa bały się wyjść nawet o krok ze swoich gospodarstw. Następna ofiara, która uniknęła śmierci, wracała z pracy, gdy została zaatakowana przez mężczyznę. Pod wpływem chwili postanowiła udawać martwą. Właśnie to uratowało jej życie. Sprawca, przekonany o sukcesie swojej napaści, opuścił miejsce zbrodni. W marcu 1956 roku nieopodal stacji w Gałkówku przechodziła uczennica technikum Helena W. Ktoś podążał za nią, ale tego nie zauważyła. Gdy weszła do lasku, tajemniczy mężczyzna zaatakował ją z brutalną siłą. Ponownie udusił szalikiem i wykorzystał seksualnie swoją ofiarę. Ciało znaleziono kilka godzin później, a sprawca znowu zniknął w cieniu. W sierpniu tego samego roku została zamordowana kolejna młoda dziewczyna Helena K. Została zgwałcona, skatowana i uduszona. Ciało znaleziono w krzakach. Co ciekawe, w śledztwie pominięto sprawdzenie jednostki wojskowej w Gałkówku, w której przebywało ponad 200 żołnierzy służby zasadniczej. Choć znano opis wydarzeń od ofiar, które przeżyły, a z ich relacji można się było m.in. dowiedzieć, że w co najmniej jednym przypadku mężczyzna nosił mundur, śledczym nie udało się wytypować potencjalnego sprawcy. Wiedziano, gdzie najczęściej poluje, w jaki główny motyw kieruje jego działaniami. Ze względu, że wiele zbrodni popełniono w okolicy torów, przesłuchiwano pracowników PKP. Wiedziano, kogo zbrodniarz wybierał na ofiarę, znano jego sposób zabijania oraz narzędzia, jakich do tego celu używał. Nie ustalono, czy znęcał się nad ciałami kobiet przed czy po ich śmierci. Śledztwo zostało umorzone, a przez 10 lat nie pojawiły się nowe ofiary.
Co więc spowodowało, że dziś znamy tożsamość wampira z Gałkówka? 87-letnia Maria G. została znaleziona martwa w wannie wypełnionej wodą. Na jej ciele były ślady brutalnej przemocy, a przyczynę śmierci ustalono jako uduszenie. Sprawdzono najbliższe otoczenie ofiary, a jej córka podejrzewała sąsiada, Stanisława Modzelewskiego. Zaczęto przesłuchania. Dopatrzono się konfliktu sąsiedzkiego między Stanisławem a ofiarą, w którym chodziło o mieszkanie i finanse. Mężczyzna w tym czasie żył ze swoją żoną i jej biologiczną córką. Małżonka Modzelewskiego zeznała, że mąż był wobec niej brutalny i bił ją w domu. Tą wersję potwierdzili też sąsiedzi, którzy wielokrotnie słyszeli awantury dobiegające z ich mieszkania. W dniu schwytania Stanisława przez śledczych mężczyzna był uległy i spokojny, nie awanturował się i nie utrudniał czynności. Początkowo nie chciał się przyznać do zbrodni, ale kolejnego dnia od zatrzymania wyznał, że dusił sąsiadkę oraz ciął żyletką jej pośladki. Po wszystkim zostawił ją w wannie. Utrzymywał, że nie była martwa i myślał, że potem się obudzi. Przyznał, że odczuwał do niej pociąg seksualny, czego nie czuł do swojej sporo młodszej żony. To było jego główną motywacją wizyty u 87-letniej Marii tamtego dnia. Podczas śledzenia historii Stanisława okazało się, że w latach 50. był w wojsku, w Gałkówku. Koledzy z jednostki opisali go jako osobę skłonną do agresji i lubiącą wypić. Modzelewski jeździł tam jako kierowca wozów wojskowych. To powodowało, że znakomicie znał ten teren. Skojarzono fakty. Śledczy zaczęli go przesłuchiwać w sprawach makabrycznych zabójstw z przeszłości. Z biegiem czasu przyznawał się do zbrodni, choć utrzymywał, że gdy zostawiał zmasakrowane ofiary, to one nadal żyły. Jako główny motyw podawał potrzeby seksualne, których nie potrafił spełnić z żoną. Dopiero podczas brutalnych ataków odczuwał spełnienie. Pociągało go również to, że ofiary walczyły, próbowały się bronić. Żona Modzelewskiego wyznała, że podczas całego małżeństwa nigdy nie współżyła z mężem. Jedyną próbę Stanisław podjął w noc poślubną, ale tego dnia małżonka mu odmówiła. Potem nie próbował odbyć z nią stosunku nigdy więcej. Mężczyzna pamiętał wiele detali z makabrycznych morderstw i dokładnie opisywał miejsca zbrodni. Robił to z bezemocjonalnym spokojem. Stanisław urodził się 15 marca 1929 roku w Szczepankowie. Ukończył 6 klas szkoły podstawowej, ale niektóre źródła podają, że 3. Jego rodzicami byli rolnicy, którym dobrze się wiodło. Podobno w czasie wojny został brutalnie napadnięty przez grupę ludzi, ale szczegóły nie są znane. W Warszawie ukończył kurs samochodowy, by zdobyć prawo jazdy. Mieszkał wtedy z siostrą. Spędził kilka miesięcy w więzieniu, bo spowodował wypadek samochodowy, prowadząc auto po spożyciu alkoholu. Potem parał się zawodami różnego rodzaju, ale musiał odpowiedzieć na wezwanie do wojska. Jak już zostało wspomniane, w Gałkówku pracował jako kierowca wozów wojskowych. Nie zarabiał dużo, w pracy niczym się nie wyróżniał. Po ślubie przeniósł się do Łodzi, ale po jakimś czasie zamieszkał sam, w Warszawie, wpadając do żony tylko raz na jakiś czas. Gdy ponownie zamieszkała ona z mężczyzną, przerwała się jego seria zbrodni.
Atak na sąsiadkę miał miejsce w momencie, gdy małżonka Stanisława wyjechała z mieszkania. Sala sądu podczas rozprawy była pełna. Stanisława Modzelewskiego oskarżono o 7 zabójstw, usiłowanie 4 kolejnych. Dodatkowym zarzutem było nielegalne posiadanie broni. Codziennie w gazetach można było przeczytać relacje z rozprawy. Z jednej strony próbowano mu przypisać niepoczytalność, a z drugiej oceniono, że był w pełni świadomy tych czynów i celowo wykonywał je ze szczególnym okrucieństwem. 5 lutego 1968 roku sędzia przychylił się do opinii o samoświadomości Stanisława. Ostatecznie, pomimo próby odwołania od wyroku, w listopadzie rok później został poddany karze śmierci. Powieszono go w więzieniu w Warszawie. To była historia wampira z Gałkówka.